Witajcie, witajcie. Skończyło się słoneczne lato, przyszły pierwsze chłody, które nas zastały właśnie na zabawie odpustowej w Dębinach. Także zaczął wiatr, zimny wiatr i były, wiecie, fajne miejsce było, bo były dechy i, i na zewnątrz, i pod namiotem i tańczący nie wiedzieli, gdzie się schować, czy na dechach, czy pod namiotem. Ale potem się troszeczkę uspokoił wiatr i wszyscy się przenieśli z powrotem na dechy. I w ten sposób przyszły do nas chłody, ale nie szkodzi. Na jesieni też się odbywają wspaniałe zabawy ludowe. I dzisiaj też mam troszeczkę do zapowiedzenia. Dziś wam zapowiem tylko na sobotę, dlatego że w niedzielę odbywają się wybory. A jak wybory, to wiadomo, że te wszystkie imprezy organizowane przez samorządy czy stowarzyszenia są zawieszone, a to one najczęściej były organizowane w niedzielę. Cóż, ale co? Co się będzie działo w sobotę? A będzie się działo dużo i się cieszę, że mam co <laughs> zapowiadać. Na samym początku chcę wam zapowiedzieć takie nowe miejsce, ale tak nie do końca nieznane, dlatego że e, myśmy już jeździli na zabawy do Szymanowa, do rodzinnej wsi Zdzisława Kwapińskiego, tego oczywiście słynnego od kapeli Kwapińskich. I w Szymanowie, ich rodzinnym domu się bawiliśmy. I chcę wam zapowiedzieć zabawę, jak gdyby na wysokości Szymanowa, w Woli Soleckiej pierwszej. To jest też na tam droga na Lipsko, tylko Szymanów po prawo, a Wola Solecka po lewo. Kochani, jak przystało na zabawę ludową, organizatorem zabawy jest sołtys, Rada Sołecka i oczywiście O S P, a jeszcze dodatkowo zabawę wspiera nieoceniona Litka. Także bardzo fajnie się tam zapowiada. A kto zagra? Oczywiście zaprzyjaźniona kapela Wesoły Kwartet. Także w Woli Soleckiej zapowiada się wesoło. Bardzo fajną tam mają też remizę. Także warunki na zabawę, jak oglądałem w internecie, mają bardzo dobre. Także już takie można powiedzieć, że dwudziesty pierwszy wiek. Także zachęcam do wybrania się, jak komuś tam bliżej pasuje, do Woli Soleckiej. Kochani, co jeszcze? Teraz się przenosimy na drugą stronę Radomia, do Zakrzewa, dlatego że tam też się coś będzie fajnego działo. W ramach tego słynnego programu Potańcówki wiejskie, tego oczywiście, który był taki i chwalony, i krytykowany, w Zakrzewie, w bibliotece, w bibliotece właśnie publicznej, w sali widowiskowej w Zakrzewie, oczywiście ten Zakrzew naprzeciwko Radomia, <laughs> nigdzie dalej nie jedźcie, bo nie wiem, czy w Polsce nie ma, wiecie, tych jakichś jeszcze innych Zakrzewów. Mówię o tym Zakrzewie koło, koło Radomia, bardzo blisko Radomia. I tam właśnie w tej sali widowiskowej od godziny siedemnastej zacznie się właśnie ta impreza taneczna. A kto tam zagra? A będzie trochę kapel. Nie tylko i zespoły śpiewacze też będą.
Także będzie kapela Niwińskich. Tam będzie jeszcze towarzyszyć kapeli Niwińskich Maria Siwiec, która będzie jeszcze tam pewnie oberkowe przyśpiewki jeszcze tam podśpiewywać, także będzie wesoło. Kto jeszcze? Będzie zespół Kalina z Marianowic. Zespół Kalina to wiadomo, że też i kapela <laughs> Kalina, także to będzie taki do, do tańca będą na pewno zespół będzie grał. Zespół zresztą znany z różnych imprez, także zawsze przy tym zespole Kalina tańczą, a oprócz tego jeszcze jest kapela z Marianowic, który też gra do tańca. I kto jeszcze będzie? Jeszcze będzie trzecia, trzeci zespół, trzecia kapela, kapela Janka Tarnowskiego. Także mocna impreza, kto komuś bliżej do Zakrzewa, to powinien tam się wybrać i na pewno się nie zawiedzie. Ale jeszcze jest jedna impreza bardzo fajna, którą chcę was zachęcić do wybrania się, to do Zwolenia, do Domu Kultury, dlatego że tam od godziny osiemnastej zagra kapela Stąporkowska do tańca. Także można powiedzieć, że już tradycyjnie. Także kochani, macie jak na sobotę duży wybór. E, jeszcze tam takie są mniejsze imprezki, na których też się mogą pojawić, wiecie, ten, będzie możliwość potańczenia, bo widziałem tak, że pojawiły się Bielowice koło Opoczna. Myśmy kiedyś do Bielowic jeździli, dlatego że do, do roku dwa tysiące dziewiętnastego były tam organizowane bardzo fajne imprezy. Taki przegląd i tam były też dechy, tam były tańce. One zawsze były, pamiętam, zaraz po festiwalu w Kazimierzu, nie? I tam też widziałem, że tam jest też coś w sobotę się będzie działo, tylko tam od, bodajże od godziny trzynastej i tam też jest wymieniona e, potańcówka. Także jak komuś tam od, od Opoczna, to może sobie, <laughs> wiecie, zajrzeć. Może to nie będzie taka rasowa potańcówka, ale można tam pewnie pojechać. No cóż, no szykuje nam się to jednak ta sobota jeszcze na bogato, a do Andrzejek jeszcze daleko. Także myślę, że jeszcze na ludowych zabawach siebie jeszcze się troszeczkę pobawimy. Także w sobotę musimy się wytańczyć, w niedzielę odpoczywamy, musimy spełnić nasz obywatelski obowiązek i zagłosować. Ja wziąłem zaświadczenie, żeby zagłosować po, za rodzinnym obwodem właśnie tym <laughs> wyborczym, bo nie wiem, gdzie będę, <laughs> także gdzieś jak zobaczę obwód, to na pewno zajadę i zagłosuję. Także i zachęcam też do głosowania. Tak więc pozdrawiam i życzę miłej zabawy w tą, w tą sobotę.